Znowu jesteśmy w tym samym miejscu, wygraliśmy teraz dwa mecze, ale to nie jest wystarczająco, żeby przejść dalej. Także nauczeni doświadczeniem zeszłego sezonu bardzo się skupiliśmy na tym meczu i chcieliśmy nie powtórzyć tego, co się działo w półfinałach i finałach zeszłego roku, gdzie traciliśmy przewagę własnego boiska. I może dlatego trochę nerwowo weszliśmy w pierwsze dwie kwarty. Natomiast Anwil jest zespołem obrony i obroną w pewnym momencie przełamaliśmy ten mecz, zrobiliśmy run, wyszliśmy na prowadzenie i znowu dopingowani naszą publicznością udało się wygrać. Seria jest wciąż otwarta, my mamy zimną głowę, wiemy, że trzeba wygrać mecz w Ostrowie, żeby przejść dalej.
Tyle trener Milicić. Chase Simon, dzisiaj 23 punkty. Chase, your comment on the game, please.
I just felt like we had a sense of urgency, both teams, and we needed this game and they needed this game really bad. And I felt like they came out hard and fought, and we responded late and stayed together and was able to come out with the win.
Oba zespoły potrzebowały bardzo mocno tego zwycięstwa. Anwil Włocławek i Arged walczyły, może nie o życie, ale rzeczywiście to zwycięstwo może być bardzo istotne dla losu tej serii. Ostrów wyszedł bardzo skutecznie, grają bardzo skuteczną grą koszykówkę na początku, Anwil wcześniej też. Po przejęciu inicjatywy Anwil jednak był w stanie bardzo skutecznie, bardzo dobrze odpowiedzieć w drugiej części meczu i odnieść zwycięstwo. Tyle Chase Simon. Mamy pytania? Proszę bardzo.
Do trenera mam pytanie. Adam Broussard 20 punktów z ławki, to większość chyba poza wolnymi ze strefy podkoszowej. Taki był pomysł, żeby go tam pchać pod kosz, żeby on wykorzystywał, że jest trochę wyższy od
Akurat znaleźliśmy gorącą rękę w tym meczu i jego gorący punkt i wykorzystaliśmy to do końca.
Trener Wojciech Kamiński, zawodnik Michał Chyliński. Trenerze, poprosimy o komentarz.
Wszystkim gratuluję trenerowi Miliciciowi i Anwilowi Włocławek zwycięstwa. Myślę, że znaczy nie myślę, wiem na pewno, że kluczem do zwycięstwa Anwilu była zbiórki w ataku i punkty z ponowienia. Wykorzystywali każdy nasz błąd w tym elemencie. My zaczęliśmy mecz tak, jak chcieliśmy. Pierwszą połowę graliśmy dobrze, nie daliśmy im Anwilowi wejść w grę. Natomiast no, to, co się wydarzyło gdzieś tam w ostatnich 15 minutach, A to na pewno nie taka gra, jakbyśmy sobie życzyli. Za dużo ponowień, punktów z ponowień, za dużo trójek i w konsekwencji porażka.
Tyle trener Kamiński. Dziękujemy. Michał Chyliński dzisiaj 21 punktów.
Oczywiście gratulacje dla drużyny z Włocławka za to spotkanie. Weszliśmy dobrze w mecz, graliśmy tak jak planowaliśmy, agresywnie w ataku i agresywnie w obronie. A myślę, że ten run 16-0 w trzeciej kwarcie trochę no na pewno dodał dużo, dużo pewności siebie drużynie z Włocławka i potem nam było ciężko, ciężko wrócić do gry. Tak jak trener mówi, główną przyczyną na pewno jest 16 zbiórek w ataku drużyny z Włocławka i tutaj ten element musimy na pewno poprawić, jeśli chcemy jeszcze wrócić tutaj do Włocławka. Dziękuję.